Nie, bo ja muszę tam skoczyć, a oni mi to zniszczą.
Aaaa!
Zniszczyli!
Wszystko jest na marne!
Czekaj.
Oj. O! O, umarłeś.
Oj.
Mo, mo, ja i moje kotki w piwnicy. Zapraszam widzów!
Czemu mi wszystko? Ej, nie zniszcz mnie tam.
What? Co się tutaj stało? Jakim cudem ja umarłem?
Zniszcz.
No.
Mi się to nie udaje, bo oni będą.
A kurde.
Musimy się w dobrym miejscu zrespić.
No, a może weź mapę? Mapę P P?
Nie, bo to właśnie ta mapa.
A, bo tylko tutaj jest tak dużo tych zniczy.
Bo to jest zajebiste, tylko nie, nie
Ej! Bez, bez przekleństw mi tu proszę. Jest... No powiedziałeś zajebiście.
skoczę. I mnie tutaj nie będą mogli widzieć, bo mnie będą strzelać.
No, nie, mi coś dziwnego wyskakuje co chwilę. Ej, faktycznie! <laughs> LOL! Ej, LOL! Ale... E, <laughs> ej, dobre. No, fajne, fajno.
Hej, będziemy tutaj siedzieć.
Hopa. Hopa. <laughs> Dopiero teraz się po te cuby ruszył. No spoko. Ale wakacje.
No, zrobię sobie więcej miejsca.
<laughs> O, to byś mógł tam pójść. O, dziękuję. Dobra, i niszczymy, dobra. Żartowałem, chłe, chłe.
Dobra, ale
No. Ehm, no to nie wiem, może kończymy odcinek.
nie no, jeszcze trochę.
No, no bo wiesz, u mnie już... U mnie jest pół godziny! <laughs>
A u mnie trzydzieści cztery minuty.
O mnie jest trzy trzy. Dobra.
Dobra, kończymy.
To papatki, subskrypcja...
A
Papa, subskrypcja na naszych kanałach.
właśnie, subskrypcja i wszystko, bo jak wam mówiłem, ten pan do was przyjdzie z młotem.
I wam ukradnie cukierki. Dobra, papa.
No, pa.
Na, na razie. No. Też tak może być. Na razie.